Cześć, witajcie widzowie, jestem Karol i dzisiaj nagrałem dla was taki krótki filmik o y, top cztery y, duże owady y, w Polsce. Prawdopodobnie nie znacie większości z tych owadów, chyba że oglądaliście moje poprzednie filmy. Teraz widzimy chrabąszcza majowego. Osie- osiąga on około trzy centymetry długości. Teraz widzimy turkucia podjadka. Osiąga on maksymalnie długość sześć i pół centymetra, co jak na owada jest bardzo dużo, a szczególnie w Polsce. Niestety turkuć podjadek to szkodnik. Podg- podgryza korzenie roślin, często uprawnych. Ma budowę, która umożliwia mu łatwe kopanie. Nie można zapomnieć też o ważkach, które w naszym, w który w naszy, który w naszym kraju jest bardzo dużo. Niektóre osiągają też pokaźne rozmiary. Na przykład ta ważka, którą teraz widzicie na ekranie. Jest to ważka płaskobrzucha. Osiąga dość spore rozmiary. Zbliżone do turkocia. Teraz widzimy pachnicę dębową. Jest to owad pospoli, pos, dość pospolicie zamieszkujący nasz kraj. Mało osób wie o jego istnieniu. Jego długość wynosi do czterech centymetrów. Niestety ten gatunek jest narażony na wyginięcie. Jest owadem chronionym. Na dziś to już wszystko, do zobaczenia.